Mniej jest więcej, brzmi stare powiedzenie. Lub też jakość nad ilość. Skoncentrowanie się na najważniejszym jest wielką sztuką. Podstawą naszego zdrowia i szczęścia jest umiar. Żyć bardziej świadomie, z przyjemnością dla wszystkich zmysłów, potrzeba zrobienia czegoś dla swojego zdrowia, to wszystko stopniowo prowadzi między innymi do zmiany nawyków żywieniowych. Do tego rozwoju przyczyniają się także sukcesy wielu telewizyjnych pokazów gotowania, nowe trendy mieszkaniowe oraz wspólne gotowanie z przyjaciółmi. Z naszym hasłem Change Your Life firma Börner prowadzi w kierunku zdrowego życia i oferuje w swojej szerokiej ofercie duży wybór wysokiej jakości pomocy kuchennych, które również zapewniają sukces na prywatnych imprezach kulinarnych. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku przedsiębiorstwo z Eifel produkuje wysokiej jakości sprzęt kuchenny do prostego wytwarzania zdrowych i smacznych potraw. Najważniejszym produktem jest opatentowany Hebel V pięć, zaawansowane narzędzie do prostej obróbki świeżych owoców i warzyw, które nie powoduje utraty witamin i wartości smakowych. Ułożone w formie V, ekstremalnie ostre noże zapewniają łatwe, lekkie cięcie, a czyste krawędzie zapobiegają utracie soków oraz ważnych witamin. Świadomość najlepszej jakości i dbałość o szczegóły są motywacją do ciągłego ulepszania następnych generacji produktów, jak i poszerzania asortymentu. Niederkaif w Eifel jest naszym miejscem produkcji, w którym siedemdziesięciu pracowników wnosi swój wkład w sukcesy naszych produktów. Po szczegółowej kontroli wysyłane są one na cały świat i z zaszczytem noszą znak Made in Germany. Podstawą działania firmy Börner jest własna sieć sprzedaży, sprzedaż przez T V Shop i za pośrednictwem sklepów internetowych poszczególnych krajów, a także sprzedaż na targach i rynkach, co zapewnia dostępność produktów Börnera na całym świecie. Nie dziwi zatem fakt, że produkty Börnera stały się światowym liderem w dziedzinie wielofunkcyjnego sprzętu kuchennego.
Proces obsługi klienta dla Börnera nie kończy się z chwilą sprzedaży. Przedsiębiorstwo opracowuje strategie, które służą pomocą w wyborze i przygotowywaniu zdrowych i smacznych potraw. Klient otrzymuje informację wraz z produktem, jak również poprzez internet. Najnowszą inicjatywą jest aplikacja, tak zwana app, na smartfony i tablety, dzięki której użytkownicy mogą na bieżąco czerpać najświeższe informacje.
Börner möchte den Menschen einen leichteren Zugang zu Gesundheit und gesundem Leben bieten.
Börner wskazuje drogę, jak świadomie prowadzić zdrowe życie.
Dazu gehören neben leichter Bedienbarkeit und hochwertiger Verarbeitung unserer Produkte auch weitere Informationen zur gesunden Lebensmittel und Ernährung
Nasze produkty słyną z wysokiej jakości i są proste w zastosowaniu. Ponadto towarzyszą im szczegółowe informacje na temat zdrowej żywności i jej przygotowywanie bez utraty walorów smakowych i odżywczych.
Freude am gesunden Essen und Spaß bei seiner Zubereitung ernähren die Menschen in aller Welt Qualität unserer sondern auch unsere
Niezawodność i długotrwałość produktów Börnera Made in Germany sprawiają, że są one cenione przez zwolenników zdrowego odżywiania na całym świecie, jak również przez naszych partnerów handlowych.
Langlebigkeit unserer Produkte in Germany. Unser Slogan Change Your Life soll deshalb ein neues Bewusstsein bei gesünderen Lebensstil schaffen und wir große Ziele mit kleinen, effektiven Veränderungen erreichen für ein besseres Leben für unsere Kunden und Partner und natürlich auch für Börner.
Nasz slogan Change Your Life tworzy nowy, pozytywny wizerunek zdrowszego stylu życia. Cel osiąga się małymi, ale efektywnymi krokami. Na lepsze życie dla naszych klientów i partnerów i oczywiście dla Börnera.